Marta Nawrocka po raz kolejny udowadnia, że w roli pierwszej damy nie zamierza być tylko milczącym tłem w garsonce. Jej ostatnia, solowa wizyta w Rykach na Lubelszczyźnie miała być wydarzeniem kulturalnym i duchowym, w końcu koncert Małej Armii Janosika w kościele to kwintesencja polskiej tradycji. Jednak zamiast o góralskich pastorałkach i religijnym uniesieniu, polski internet huczy o głowie prezydentowej. A konkretnie o tym, co się na niej znalazło. Jasna, gruba, welurowa opaska, którą Nawrocka dobrała do eleganckiego płaszcza, stała się wiralem szybciej, niż zdążono zaśpiewać Cichą noc. Czy to był genialny ruch wizerunkowy, nawiązujący do ikon stylu jak Kate Middleton czy fikcyjna Blair Waldorf, czy może modowa wpadka, która infantylizuje urząd? Jedno jest pewne, w Pałacu Prezydenckim nastała nowa era dodatków, a my wszyscy jesteśmy jej sędziami. Wizyta w parafii pod wezwaniem Najświętszego Zbawiciela była dla Marty Nawrockiej testem samodzielności. Karol Nawrocki został w Warszawie lub w innym miejscu pełnienia obowiązków, zostawiając żonie pole do popisu w budowaniu relacji z elektoratem. I trzeba przyznać, że pierwsza dama odrobiła lekcję z miękkiej dyplomacji. Uśmiechnięta, zasłuchana w śpiew dzieciaków, nagrywająca telefonem występy to obrazek, który ociepla wizerunek każdej władzy. Jednak diabeł, jak zawsze, tkwi w szczegółach. A w świecie mody dyplomatycznej szczegół potrafi przyćmić ogół. Stylizacja, którą wybrała Nawrocka, była w teorii bezpieczna. Długi, stonowany płaszcz, klasyka gatunku, jasny golf, ochrona przed chłodem kościelnych murów. Ale to właśnie ten nieszczęsny lub genialny, zależy kogo spytać, dodatek na włosach wywołał burzę. Jasna, mięsista opaska to element, który w ostatnich sezonach króluje na Instagramie i wybiegach, ale w protokole dyplomatycznym jest strefą szarą. Do tej pory polskie pierwsze damy stawiały na fryzury utrwalone lakierem na beton, Agata Duda, lub klasyczne upięcia, Maria Kaczyńska. Marta Nawrocka wchodzi w ten skostniały świat z akcesorium, które kojarzy się z dziewczęcością, elitarnymi szkołami z plotkary i brytyjską arystokracją młodego pokolenia. To odważny komunikat: jestem młoda, jestem na czasie i nie będę nosić toczka, żeby zadowolić konserwatystów. Internauci, którzy analizują styl Nawrockiej z precyzją chirurgów plastycznych, natychmiast podzielili się na dwa obozy. Dla jednych opaska to powiew świeżości i dowód na to, że pierwsza dama ma dystans do swojej funkcji. Wygląda jak księżna Kate, w końcu coś innego niż nudne kołki. Zachwycają się fani, widząc w tym element royal chic.
Dla drugich to zgrzyt. Krytycy wytykają, że gruba opaska w kościele wygląda nieco infantylnie, jakby prezydentowa pomyliła oficjalną wizytę z wyjściem na kawę z przyjaciółkami. Czy to opaska do demakijażu, czy element stroju, trochę za bardzo chce być modna na siłę, to tylko łagodniejsze z komentarzy. W debacie publicznej, gdzie każdy guzik jest polityczny, opaska stała się symbolem. Czego? Może próby odmłodzenia urzędu? A może po prostu chęci ujarzmienia fryzury w wietrzny dzień? Nie można odmówić Marcji Nawrockiej konsekwencji. Od początku kadencji buduje wizerunek oparty na prostocie przełamanej jednym, mocnym akcentem. Raz jest to kolor, innym razem faktura, jak wspomniany welur na spotkaniu z dyplomatami, a teraz ozdoba głowy. To strategia bezpiecznej ekstrawagancji. Nawrocka wie, że jako żona konserwatywnego prezydenta nie może pozwolić sobie na szaleństwa, ale jako młoda kobieta nie chce wyglądać jak własna ciotka. Opaska jest kompromisem. Jest elegancka, ale z pazurem. Jest skromna, ale przyciąga wzrok. To balansowanie na linie, które na razie wychodzi jej całkiem nieźle, biorąc pod uwagę zasięgi, jakie generują jej zdjęcia. Ciekawy jest też kontekst samego wydarzenia. Mała armia Janosika to potęga folkloru. Występując w takim otoczeniu, Nawrocka mogła pójść w stronę etnoinspiracji szal, broszka, ale wybrała nowoczesny minimalizm z tym jednym, kontrowersyjnym twistem. To pokazuje, że nie chce się przebierać. Chce być sobą Martą, która lubi modę, śledzi trendy i adaptuje je do sztywnych ram protokołu. Ostatecznie afera opaskowa w Rykach to dowód na to, że Polska doczekała się pierwszej damy, która jest popkulturowym fenomenem. Ludzie nie dyskutują o jej przemówieniach, bo ich zazwyczaj nie ma, ale o jej estetyce, co w erze obrazkowej jest potężnym kapitałem. Marta Nawrocka, świadomie lub nie, stała się influencerką z pałacu. I nawet jeśli część internautów kręci nosem na jej opaskę a la Blair Waldorf, to wszyscy na nią patrzą. A w showbiznesie i polityce nie ma nic gorszego niż obojętność. Opaska z Ryk przejdzie do historii jako moment, w którym polska pierwsza dama przestała być przezroczysta. A wy jesteście team opaska to styl i klasa, czy team to nie przystoi w kościele? Źródło: Pudelek, opracowanie i analiza, Gwiazdy dwadzieścia cztery.